Dzień dobry, witam serdecznie w moim ogrodzie. Minęło kilka dni i ogród się robi coraz bardziej kolorowy. Jest to chyba najpiękniejsza pora w ogrodzie. Wszystko zaczęło teraz kwitnąć. Irysy jeszcze kwitną, chociaż już wiele kwiatów przekwitło. Natomiast zaczęły teraz pełnię kwitnienia piwonie. Moja piwonia śmierdziuszka już nawet niemal całkowicie przekwitła. Zostało tutaj tylko właśnie kilka takich ładnych kwiatów, a pozostałe to już widać, że się zestarzały i zrobiły się w kolorze takim jasno-żółtym. Płatki opadają. No, cały czas wygląda dosyć ładnie. Jak przekwitnie, skrócę te pędy i zostaną same ładne liście. Liście też ma bardzo ładne, bo ma takie błyszczące i wtedy będzie właśnie ozdobna z liści. I tutaj cały czas kwitnie liliowiec żółty. W tej chwili rozwinął więcej kwiatów jednocześnie i jest bardzo ładną kępką żółtych kwiatków. Ślicznie wygląda, jest niewysoki. I teraz przejdę dalej za przekwitającą piwonią Coral Sunset. W dalszym ciągu kwitną morelowe irysy. Cebulki tulipanów już ładnie podeschły mi tutaj i będę musiała je sprzątnąć w końcu. Ładnie rozrastają się żurawki i to jest odmiana Can-Can. W dalszym ciągu kwitną żółte irysy, ale to już są ostatnie kwiaty, już większość jest taka podeschnięta. Natomiast teraz w pełni kwitnienia jest piwonia. To jest piwonia prawdopodobnie dębówka. Ona w tej chwili bardzo ładnie kwitnie. Mimo że jest podparta, to ta podpora jest dosyć niska i dlatego po deszczach te kwiaty tak się lekko wyłożyły, ale to nic nie szkodzi. W zasadzie cały czas ma bardzo ładny kształt. Piękna piwonia. Po kwitnieniu będę wszystkie piwonie lekko przycinać, tak żeby zaokrąglić rośliny i żeby po prostu nie traciły siły na zawiązywanie nasion, żeby ładnie wyglądały. Wtedy są takie ładne, liściaste kępy. A na razie cieszymy się kwiatem i zapachem.
Naparstnice, które w tym roku udały się niesamowicie. Mnóstwo pędów z kwiatami. Bardzo ładne i zaczynają też pełnię kwitnienia, podobnie jak piwonie. Wygląda to w tej chwili bardzo ładnie. Naparstnice, ja bardzo lubię naparstnice. Długo kwitną, stopniowo rozwijają swoje kwiatki, więc są ozdobą ogrodu przez długi czas. I tutaj przechodzę dalej. Dereń kołsa wygląda już w tej chwili bardzo ładnie. On tutaj rośnie już wiele lat i nie pamiętam, szczerze mówiąc, kiedy go posadziłam, ale naprawdę 15, może powyżej 15 lat tutaj rośnie. Teraz go prowadzę w takie wielopniowe drzewko. Tu na dole obcinam wszystkie gałęzie, żeby po prostu mieć tutaj pod spodem miejsce do posadzenia roślin. Koło derenia kołsa rośnie irys syberyjski, który teraz zaczyna kwitnienie i właśnie dzięki temu, że dereń jest podcięty od dołu, to ten irys syberyjski w tym roku ma więcej światła i zaczął ładnie kwitnąć. Tutaj na dole jest rabata z różami. Tak przesunę się troszeczkę w tę stronę, żeby ją pokazać mniej więcej w całości. I wygląda w ten sposób. To są wszystkie róże, które przesadzałam w ubiegłym roku, chyba na wiosnę, z innych miejsc w ogrodzie. Zgromadziłam je w jednym miejscu, żeby była taka rabata różana i wydaje mi się, że będzie to teraz o wiele lepiej wyglądać. I teraz podejdę bliżej. Różyczka Rapsody in Blue, która w tej chwili zaczyna rozwijać więcej tych kwiatów. Ma jeszcze niesamowitą ilość pąków. O, tak dużo pąków ma ta różyczka. Będzie kwitła bardzo, bardzo długo. Pod tą różą jest różyczka Heidi Klum. Ona jeszcze nie rozwinęła żadnego kwiatu, ale za to róża Old Port wygląda teraz tak. Przepiękne kwiaty, takie różowo-fioletowe. Bardzo ładnie wyglądają. Duże, pełne, śliczna, śliczna różyczka. Naprawdę polecam tę odmianę. Old Port.
Tutaj dalej jest róża Hanseat Rottstock, ale ona jeszcze nie kwitnie i przesadziłam ją z poprzedniej rabaty razem z gęsiówką. Gęsiówka w tej chwili kończy kwitnienie i jest takim milutkim akcentem. Dalej jest róża Augusta Louise. Bardzo ładna różyczka o takich morelowo-różowych kwiatach i ma bardzo ładny kształt kwiatów w momencie, kiedy one się rozwiną. W tej chwili jeszcze żaden nie jest rozwinięty, <clears throat> więc jeszcze tego nie widać. Wszystkie są w pączkach, ale już za 2-3 dni na pewno się rozwinie. I tu dalej są dwa krzaczki odmiany Jubilee du Prince de Monaco. Bardzo ładne pączki, takie jak gdyby zanurzone w czerwonej farbie końcówkami. Śliczne są. Ten nawet jest jeszcze ładniejszy, ponieważ ma ładniejszy kształt. I tutaj też jest właśnie ta różyczka. O, leci jakiś helikopter. Tutaj jest róża Reine des Violettes, która w tej chwili rozwija bardzo ładnie te kwiaty. Część już przekwitła, ale ciągle się rozwijają nowe i jest ich naprawdę sporo. Ona będzie wyższa. W tym roku ją zostawię jako wyższą troszeczkę. A tu dalej są dwie różyczki odmiany Baroness. Myślałam, że ta nie przeżyje mojego przesadzania dosyć brutalnego, ale pod jesień się troszeczkę wzięła i w tym roku już ładnie wypuściła pędy i będzie ładnie kwitła. Tu jest piwonia do Tell w pełni kwitnienia. Wygląda naprawdę bardzo ładnie. Piękne kwiaty z takimi ciemnoróżowymi pręcikami. Część pręcików przekształcona w wąskie płatki. Jest naprawdę bardzo ładna. I tutaj wygląda prześlicznie. Teraz w pełni kwitnienia. Piękny piwoniowy bukiet. I przejdę z drugiej strony tej rabaty. A tutaj pokrzywa, która mi się skądś wzięła. Z drugiej strony rabaty przejdę. Tak postaram się, żeby to było troszeczkę widać.
Zaczynają się rozwijać kwiaty na piwonii Shirley Temple. Bardzo ładna, niemal całkowicie biała piwonia z takim lekkim, jak gdyby muśnięciem różowym. Tutaj jest lekko zacieniona przez ten cyprysik, który tutaj rośnie i też ma troszeczkę cienia od trzmieliny oskrzydlonej, która też tutaj właśnie jest takim ażurowym krzewem. I myślę, że to też troszeczkę opóźnia jej kwitnienie, ale to dobrze, bo przynajmniej dłużej mam sezon piwoniowy. Przekwita lilak ottawski i będę musiała już usunąć te suche kwiaty, zaczynają brzydko pachnieć. Rozrosła mi się ładnie Hakonechloa macra i to jest odmiana aureola. Tak teraz w porannym słońcu wygląda naprawdę bardzo ładnie. I dalej przechodząc jest róża, która teraz rozwinęła bardzo dużo kwiatów i to jest odmiana Crown of Princess Margarita. Śliczna, śliczna morelowa różyczka, taka krzaczasta, bardzo silne pędy i taki dosyć mocny krzew, tylko taki roztrzepany, ale to chyba wszystkie róże krzaczaste tak mają. I na dole jest piwonia z sekcji Itoh. To jest odmiana Barcella, bardzo ją lubię. Przepiękne, wielkie kwiaty. O, tak wygląda kwiat w porównaniu z ręką. Ona ma 20 cm średnicy. Jest naprawdę śliczna. W tym roku bardzo ładnie kwitnie. Po tym jak 2 lata temu ją potraktowałam siekierą, po prostu wykopałam i podzieliłam. Tutaj rosną trzy rośliny i w czasie kwitnienia wygląda bardzo ładnie. Później liście są ozdobne, więc z liści też później właśnie można się cieszyć. Bardzo ładne, zdrowe liście. Z tyłu za tymi piwoniami rosną dwie piwonie i to są no-name'y, które mi się po prostu tutaj znalazły przez pomyłkę. Dostałam nie to, co chciałam, ale ogólnie są ładne. Nie wiem, czy ta to nie jest Bowl of Beauty. Natomiast tamta, no to zupełnie nie wiem, co to jest. Miało być Green Halo. No ale to na pewno nie jest Green Halo.
Bardzo leciutko zaróżowione te górne płatki, te przekształcone pręciki, ale bardzo ładna też jest i no, podoba mi się. Więc mimo że to była pomyłka, no to jest ładna i pięknie pachnie, bo tak teraz odsunęłam się troszeczkę, bardzo ładnie pachnie. I kwitnie cały czas tutaj ten mój powojnik Blue Ribbons i zaczęły kwitnąć też irysy syberyjskie, te, które rosną tam pod dereniem kołsa. Tu są mniejsze kępki, które odcięłam od tamtej dużej i one tutaj zaczęły w tym roku ładnie kwitnąć. I przejdę dalej. Zbliżamy się do mojej rabaty, takiej młodszej z irysami Aureovariegata. Tutaj jest takie lekko ocienione miejsce, takie bardziej schowane i te liście wyglądają przez cały sezon bardzo ładnie. Natomiast tam za tymi irysami jest piwonia, prawdopodobnie dębówka, ta sama, która tam była na samym początku. Tu mam malutką piwonię, która jeszcze nie kwitnie. W ogóle nie myślałam, że ona... O, kocimiętka mi się wysiała. W ogóle nie myślałam, że ona mi przeżyje. Ja ją sadziłam w 23 roku na jesieni, ale sadzonka była taka dosyć mizerna. W ubiegłym roku wypuściła tylko jeden taki beznadziejnie malutki badylek, ale widzę, że w przyszłym roku już może będzie kwitła i to jest odmiana Moskau z serii Patio. Czerwona, ale ma być właśnie taka niziutka. Chciałam mieć taką niższą piwonię. I przeszłam do innej rabaty. Tutaj z przodu są lilie, one jeszcze nie kwitną, ale bardzo ładnie przetrwały mi zimę, nic ich nie zjadło. Już mają pączki zdrowe, piękne. Natomiast tutaj jest moja piwonia Cora Luise, która w tej chwili ma kilka kwiatów rozwiniętych. Przepiękne, cieniowane różowym kolorem, śliczne kwiaty. Duże, bardzo duże też, podobnie jak u tej piwonii Barzella. One mają trochę mniej niż 20 cm, ale mają piękny kształt i piękne kolory. W tej chwili właśnie jest tutaj kilka rozwiniętych.
I następna piwonia, która mi tutaj kwitnie, i to jest taka piwonia No Name. W tym roku ma kwiaty takie troszeczkę jakby półpełne. Ona zwykle miała kwiaty takie bardziej wypełnione, a w tym roku widzę, że są w większości takie przestrzelone te kwiaty. Nie wiem, z czego to wynika, i takie mniejsze. No, cały czas jest oczywiście ładna, jak to piwonie. I przejdę tu dalej. Tu na początku mojego leśnego zakątka kwitnie w tej chwili dwie rośliny piwonii i to są stare, takie babcine piwonie. Tamta jest prawdopodobnie dębówką, tutaj w półcieniu, kwiatów nie ma dużo. No i też po deszczach, pomimo że była podparta, że jest podparta, to te kwiaty zwiesiły główki. Na rabacie pod bzem rośnie złotnica żółta, która w tej chwili kwitnie ładnie. Ona powinna być posadzona w pełnym słońcu, ale tutaj w takim lekkim cieniu też daje sobie radę. Po przekwitnieniu zostają takie trawiaste, niebieskie liście. Fajna roślinka, ale trzeba uważać, bo rozsiewa się. Bardzo szybko się rozsiewa. I tutaj różyczka, i to jest róża Jubilee du Prince de Monaco. W tej chwili ma taki, przejdę z drugiej strony, żeby lepiej, o teraz. W tej chwili ma takie różowe brzeżki płatków, natomiast jak się będą starzeć te kwiaty, to ten kolor robi się bardziej wyraźny i przechodzi w kolor bordowy. W dzisiejszym filmie to już wszystko. Dziękuję za obejrzenie i zapraszam na następny. Do zobaczenia.